Ubiegłotygodniowe konsultacje w sprawie przepraw przez tory kolejowe nie dały niestety odpowiedzi na to, w którym miejscu takie bezkolizyjne przejście miałoby powstać. Ratusz w trakcie tych konsultacji zaproponował mieszkańcom trzy lokalizacje, wszystkie na Bukowcu. Dwie z nich dotyczą tunelu w ulicy Bolesława Roi oraz kładki pieszo-rowerowej w miejscu dzisiejszego przejazdu kolejowego w ciągu ulic Polna Kwiatowa. Różnią się one między sobą tym, że pierwszy wariant zakłada chodnik i ścieżkę rowerową w tunelu oraz windy na kładce, na tyle duże, żeby pomieścić w nich rower. Drugi wariant zakłada z kolei wybudowanie pochylni, takich jak przy ulicy Parkowej, na ciągu pieszo-rowerowym Polna Kwiatowa oraz ograniczenie ruchu w tunelu tylko do samochodów. Oznacza to, że w pierwszym wariancie piesi i rowerzyści na drugą stronę torów mogliby się dostać zarówno kładką, jak i tunelem, a w drugim tylko kładką. Co do samego tunelu ma on być na tyle niski, żeby nie mogły nim jeździć samochody ciężarowe. Trzeci wariant zakłada wybudowanie przeprawy w miejscu obecnego przejazdu Polna Kwiatowa. To miejsce wydawać by się mogło najbardziej oczywistym i najprostszym do realizacji. Jak jednak poinformowali projektanci, wcale tak nie jest.
W tym miejscu jest strefa rozjazdu kolejowego. Warunki techniczne dotyczące kolei jakby uniemożliwiają budowę obiektów inżynierskich pod, pod rozjazdami. Jest to spowodowane tym, że na rozjazdach powstają duże obciążenia dynamiczne, czyli jak jadą wagony, to po prostu uderzają i, i powodują obciążenia i to grozi zawaleniem się obiektu, utratę stateczności obiektu. To jest pierwszy problem.
Koleje musiałyby więc nie tylko przebudować w tym miejscu tory, ale też i cały system sterowania ruchem. Byłoby to nie tylko bardzo kosztowne, ale i też czasochłonne. W związku z tym jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że P K P w ogóle by się tego nie podjęła. Drugi problem jest taki, że jeśli by te prace już ruszyły, to na czas ich trwania, a byłoby to na pewno kilka lat, Bukowiec byłby pozbawiony jakiejkolwiek przeprawy przez tory kolejowe, a sam ruch kolejowy na tej trasie, tak S K M-ek, jak i pociągów kolei mazowieckich oraz składów dalekobieżnych, byłby mocno ograniczony. To z kolei odbiłoby się na wszystkich pasażerach kolei. Chcąc budować tunel w ciągu ulic Polna Kwiatowa, konieczny był też wykup nieruchomości pod te inwestycje. Zlokalizowanie przeprawy w ulicy Roi nie jest, jak przyznali projektanci, przypadkowe. Jest to bowiem pierwsze możliwe do budowy miejsce bez wspomnianych już wcześniej rozjazdów, tak komplikujących realizację inwestycji.
To jest dla nas wyzwanie, żeby ją podjąć. Udało nam się wybudować ten ratusz, udało nam się wybudować dworzec. Ja zapewniam i wiele, wiele innych inwestycji, ale powiem Państwu szczerze, jak tutaj przed Państwem stoję, tej się najbardziej boję. Bo już te, ta ilość uzgodnień, te szalejące ceny, brak firm wykonawczych na rynku i czas, który wyznaczyła nam kolej dosyć ambitny, powoduje to, że No, że to jest inwestycja bardzo podwyższonego ryzyka. I jakbym był słabym człowiekiem, to bym powiedział, tak, nie robię, krzyczą, nie robię, chcą, żeby nic nie robić, nie robię. Ale nie jestem słabym człowiekiem i chcę złożyć tutaj deklarację, że zrobimy wszystko, żeby to zrobić, te, te, te rozwiązanie komunikacyjne. Oczywiście słuchając wszystkich, tylko no nie ma takiej lokalizacji, gdzie ktoś by nie protestował. To umówmy się, nie ma takiej lokalizacji, gdzie ktoś by nie protestował. Tu głównym problemem niestety jest e, ślimacząca się rozbudowa sześćdziesiątki jedynki. Bo gdybyśmy mieli tą sześćdziesiątkę jedynkę, to ja bym zaryzykował na te dwa lata e, zamknięcie tego przejazdu. Mówimy bypass, tak? Tu pan mówił, że jest możliwy bypass, ale żeby ten bypass zrobić, trzeba przesunąć bramownicę, trzeba przesunąć sterowanie ruchem, to są miliony złotych. E, trzeba przesunąć sieć e, elektryczną i tak dalej, zapewne ją skablować. To są dodatkowe miliony złotych, a w którymś momencie, jak otworzymy przetarg, to staniemy przed taką alternatywą. Jeżeli nawymyślamy sobie różnych rzeczy, że to będzie kosztowało pięćdziesiąt milionów złotych, ja wtedy wstanę i powiem, miasta nie, przy tym dofinansowaniu kolei na poziomie dwunastu milionów złotych, jeżeli to będzie kosztowało, to powiem, miasta na to nie stać. I jak się weźmie te, te, te wszystkie okoliczności, to naprawdę jest, jest trudny wybór, tak? Ale chcemy go wspólnie dokonać.
Ale jak to zwykle na tego typu konsultacjach bywa, większość z ponad dwustu osób zasiadających w sali widowiskowej ratusza stanowiły osoby niezadowolone z tych propozycji. Ich zdaniem przeprawy mogłyby powstać wszędzie, byle nie pod ich domami.
Roi. Nie interesuje nas w ogóle jakakolwiek budowa tunelu na ulicy Roi. Jest to ulica, jest to, jest, jest to ulica wąska, lokalna.
Mhm.
Jest to ulica, powtórzę, wąska, lokalna, bez chodników i daleko od centrum, a tunele powinny być jak najbliżej centrum miasta.
Dobra, to masz.
Ale były też i głosy przychylne.
Jestem przedstawicielem mieszkańców z Gruzji i my jeździmy tamtędy kilka razy dziennie. Stoimy w tym korku, na tych przejazdach i smrodzimy wam pod nosami tak naprawdę. No nic innego. Gdyby był tunel Polna Kwiatowa, przyjechalibyśmy w trzydzieści sekund. Nie oszukujmy się. Poja- przejście pieszo, y, pieszo-rowerowe byłoby bardzo sprawne, bo naprawdę dużo ludzi stoi na tym przejeździe z tymi rowerkami, te babcie, które jadą na bazarek, ci dziadkowie, którzy odprowadzają do szkoły jedynki dużo dzieci, bo cały Bukowiec chodzi do jedynki, nie oszukujmy się.
Do przeciwników tych lokalizacji trudno było dotrzeć z rzeczowymi argumentami. Nie przekonywało ich ani to, że nie będzie żadnej wycinki drzew, ani też fakt, że pociągi generują większy hałas i większe drgania niż samochody, ani też w końcu to, że warunkiem otrzymania przez miasto prawie dwunastomilionowego dofinansowania do tej inwestycji jest likwidacja obecnego przejazdu kolejowego Polna Kwiatowa. Większość obecnych była zdania, że przeprawa powinna powstać w centrum miasta, w ulicy Krasińskiego, nawet kosztem pozbawienia ich przeprawy przez tory.
Ponieważ wcześniej czy później ten przejazd zostanie zamknięty. I wtedy będą Państwo mieli absolutną możliwość krzyczenia na swojego przedstawiciela, jakim jest prezydent, że nie zrobił nic, żeby to zrealizować. Warunkiem przyznania dotacji prawie dwunastu milionów złotych netto jest to, że likwidujemy ten przejazd. I mówienie, że pokażcie nam inne koncepcje, zbudujcie to w Krasińskiego. Zapewniam Państwa, że jak e, pójdziemy na ulicę Krasińskiego, to mieszkańcy ulicy Krasińskiego będą mówili dokładnie to samo, co panie Szala. E, ale proszę Państwa, dzisiaj rozmawiamy o porozumieniu, które ma miasto Legionowo e, z kolejami, z polskimi kolejami państwowymi, którym warunkiem otrzymania tego dofinansowania w kwocie dwunastu milionów złotych, a ta inwestycja będzie kosztowała na pewno powyżej trzydziestu milionów złotych i nie robimy tego dla przyjemności, bo musimy znaleźć w budżecie miasta jeszcze kilkadziesiąt milionów złotych. Warunkiem otrzymania tego dofinansowania jest likwidacja tego przejazdu. I ja nie wyobrażam sobie, że my ten przejazd zlikwidujemy i pobudujemy za te pieniądze przejazd na Krasińskiego. Ja sobie tego nie wyobrażam.
Tunel w Krasińskiego nie będzie wbrew pozorom ani łatwym, ani też tanim rozwiązaniem. Można się też spodziewać podobnych protestów mieszkańców jak w przypadku Bukowca.
To nie będzie tani tunel, bo musimy przekroczyć trzy tory. Jest kawał działki i kawał przebiegu do tego toru, który łączy tam tą trasę na Radzymin z trasą gdańską i to będzie też kosztowna, kosztowna inwestycja i zapewniam panią, że tutaj na spotkaniu będą mieszkańcy ulicy Krasińskiego, Mickiewicza, którzy będą tego nie chcieli. Ja nie wiem, jak się ma do tego budowa, bo to nie jest inwestycja miasta. Czy ludzie tam będą chcieli kupić mieszkania, jeżeli one kiedyś tam powstaną, czy nie będą chcieli kupić. Jak pani wie, ta działka jest takim trójkątem i do przejścia dla pieszych na tak zwanej Kozłówce ona zbliża się swoim najwęższym częścią, która i tak nie może być przedmiotem zabudowy ze względu na to, że trzeba się odsunąć. Pierwszy blok pewnie będzie sto do stu pięćdziesięciu metrów od tego planowanego ewentualnie tunelu, ale wszystko rozbija się o pieniądze. Bo to naprawdę no, budżet miasta nie jest, nie jest z gumy. Tu musimy do, znaleźć dwadzieścia kilka milionów złotych. Mamy rozpoczęte projektowanie sali gimnastycznej przy szkole numer dwa. Potrzebne, potrzebne, bo dzieciaki ćwiczą na korytarzu. Mamy rozpoczęte projektowanie rozbudowy szkoły podstawowej numer jeden, bo są w Blaszaku. I jeszcze parę fajnych inwestycji. I to niestety musi się zderzyć z realiami budżetowymi. Możemy rozmawiać z naszymi przyjaciółmi z powiatu, niech poprowadzą te, te, te konsultacje.
Uwagi w sprawie wyboru lokalizacji przepraw można zgłaszać do dwudziestego siódmego września na adres mailowy konsultacje małpa u m kropka legionowo kropka p l.